Bramek, jeszcze większe brawa dla niego. Najlepszy zawodnik turnieju, Kamil Gondek. To jeszcze nie wszystko, proszę. Specjalna nagroda dla Kamila Gondka. Co jest, kochani? Bijemy kijami jeszcze głośniej. Zawodnik ligi Kamil Gondek z drużyny Chełmiec Huragan.
Ej, a gdzie We Are the Champions?
No i oczywiście najważniejsze, pierwsze miejsce! Zapraszamy kapitana Zapopradzie Muszyna, pierwsze miejsce! To nie było wszystko, było sprawiedliwe, nie było ustawione. Szampan i puchar. Pierwsze miejsce drużyna Zapopradzie Muszyna. Wielkie brawa jeszcze raz, klaszczymy kijami głośno.
Weź z małżonką. Mariusz, z małżonką stań.
Kochani, można otwierać szampany, świętujemy, dziękujemy wszystkim. Zapraszamy bardzo serdecznie wszystkie drużyny już w następnym sezonie. I nie tylko te drużyny, mam nadzieję, że się liga powiększy i będziemy mieli dach tutaj nad naszą halą. Jeszcze raz serdecznie wszystkim dziękujemy i gratulujemy oczywiście zdobycia wysokich miejsc.